Moim rozmówcą jest pan Adam Trzebinczyk, wcześniej wiceprezydent Świętochłowic, a dzisiaj pełniący obowiązki dyrektora w Okręgowym Szpitalu Kolejowym w Katowicach. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Takie pierwsze pytanie nasuwa się, dlaczego pan został tym dyrektorem lub raczej pełniącym obowiązki dyrektora tutaj w katowickim szpitalu, no i czy pan w ogóle się na tym zna?
No, wcześniej od kilku miesięcy byłem pełnomocnikiem do spraw rozwoju w szpitalu wielospecjalistycznym w Zabrzu, gdzie miałem swoje zadania i myślę, że dobrze je wykonywałem. Będąc wiceprezydentem także zajmowałem się szpitalem miejskim, więc jestem, myślę, dobrze do tego przygotowany. Także tutaj zadania i cele są jasno postawione przez zarząd województwa, aby ten szpital dalej rozwijać i aby stał się on taką wizytówką dla województwa śląskiego.
No właśnie, jakie to są dokładnie takie cele, zadania, a też jakie problemy tutaj są, jeżeli chodzi o szpital kolejowy w Katowicach?
No, szpital kolejowy ma przede wszystkim okulistykę i tutaj będziemy rzeczywiście budować takie centrum okulistyczne, które ma bardzo mocno wspierać i leczyć pacjentów z województwa śląskiego, ale nie tylko. Mamy wiele programów i lekowych, i programów ministerialnych skierowanych właśnie dla pacjentów praktycznie z całej Polski. Oprócz tego mamy chirurgię, oddział wewnętrzny i on tutaj bardzo dobrze służy mieszkańcom miasta Katowice.
A jakie tu już wie pan, że są problemy, które trzeba teraz załatwić, sprostać im po prostu, żeby ten szpital mógł jeszcze lepiej funkcjonować?
No, jak w Polsce w każdym szpitalu jest wiele problemów, szczególnie tych finansowych, ale także związanych z brakiem personelu. Przede wszystkim musimy zająć się tutaj uporządkowaniem spraw związanych z personelem i taki jest mój cel, aby ten szpital stał się dobrze działającą jednostką samorządową województwa śląskiego.
No właśnie, jeżeli chodzi o personel, czy już pan trochę tutaj jest, czy zdołał pan już poznać wszystkich swoich pracowników?
Myślę, że tak, spotyka się cały czas, jest to mój najważniejszy cel. Są tu świetni lekarze, pielęgniarki, cały zespół biały tak zwany jest wykwalifikowany i bardzo dobrzy lekarze i cały personel, no i oczywiście administracja, którą bardzo dobrze mi się współpracuje.
A czy z pacjentami też pan rozmawia, jakieś opinie właśnie o funkcjonowaniu szpitala dochodzą do pana?
Tak, musimy przede wszystkim, tutaj jest problem rozbudowy poradni okulistycznej, tu w tym kierunku na początku pójdziemy, aby było to lepiej, sprawnie prowadzone i informatyzację, którą chcę tutaj przeprowadzić w pierwszej kolejności.
Muszę zapytać, bo też pan niestety jest tym <laughs> politykiem mimo wszystko związanym z Prawem i Sprawiedliwością, bo pojawiły się głosy w mediach czy też w różnych komentarzach, że dostał pan tę posadę tylko z powodu właśnie swojej partyjnej przynależności. Czy to prawda, czy faktycznie pan wie, o co chodzi i chce pan jak najlepiej dla tego szpitala?
Myślę, że obronię się pracą i będąc czy wiceprezydentem, czy będąc pełnomocnikiem do spraw jakości w szpitalu specjalistycznym, wykazałem się konsekwencją, konkretnymi działaniami i tu też na pewno obronię się własną pracą.
A czy też to nie jest tak, że na przykład to jest tylko na chwilę, bo za rok wybory samorządowe, a pan, jak wiadomo, cały czas jednak Świętochłowicami żyje, bo to jest dla pana bardzo ważne miasto.
Wybory do samorządu są za 2 lata, więc to jeszcze jest kawał czasu, nie myślę o tym jeszcze na tą chwilę, natomiast oczywiście żyję miastem Świętochłowicami i problemami mieszkańców, natomiast na najbliższe 2 lata głównym celem jest rozbudowa szpitala okulistycznego tutaj w Katowicach.
No właśnie, Świętochłowice, no bo pan, jak już wspomniałem, żyje dalej tym miastem, interesuje się tym, co się dzieje, no bo w końcu był pan wiceprezydentem Świętochłowic, a ostatnio znów się dzieje dużo i chyba niestety dużo złego. Mieszkańcy ulicy Średniej otrzymali wypowiedzenia najmu za to, że po prostu na własną rękę postanowili działać. O co tam chodzi i na jakim etapie teraz jest ta sprawa?
Do mnie też zgłosili się mieszkańcy właśnie ulicy Średniej, ale i radni, którzy zajmują się tą sprawą, szczególnie pan Marcin Bawej czy radny Jankowiak. To są osoby, które są z tymi mieszkańcami. Problem mnie troszeczkę zszokował, a jeszcze bardziej się zdziwiłem, kiedy zobaczyłem komentarza pana wiceprezydenta pod moim postem. Dla mnie to są działania nieetyczne. Nieetyczne z tej prostej przyczyny, że wszystkie służby miejskie są dla mieszkańców. I to tak nie może być, że my nazywamy mieszkańców maruderami i my poprzez jakieś działania czy pisma w pewnym sensie zaczynamy ich zastraszać czy szantażować. Jestem tego wielkim przeciwnikiem. Wiem, że dzisiaj jest spotkanie z mieszkańcami pana prezydenta i wierzę, że przyszło otrzeźwienie i jednak ta sprawa będzie tak załatwiona, że zadbamy o naszych mieszkańców, o mieszkańców miasta Świętochłowice. Nie wolno ludzi zastraszać, a na pewno nie wolno ich zastraszać tym, że wyrzucimy ich z mieszkań. To jest amoralne dla mnie.
Prezydent miasta mówi, że to jest umowa z Tauronem, inaczej może ona nie zostać do końca zrealizowana, a po prostu mieszkańcy wcześniej zainstalowali swoje instalacje tutaj różne grzewcze. Gdzieś tu pan też pomaga im w jakiś sposób, czy jest gotowy na pomoc?
Oczywiście są wiele możliwości rozwiązania tego problemu. Tu tylko jest ważna dobra wola władz miasta Świętochłowic. Po to są spółki powołane na rzecz, czyli MPGL, że on powinien cały czas kontaktować się, rozmawiać z mieszkańcami i szukać tego rozwiązania. Ja na tą chwilę nie będę zdradzał, jakie są możliwości rozwiązań, natomiast wierzę w to, że służby przejrzą na oczy i dadzą taką propozycję mieszkańcom, żeby oni byli przynajmniej częściowo usatysfakcjonowani. Trzeba, a nawet należy znaleźć jakiś kompromis. To są pieniądze ludzi, którzy ciężkie pieniądze tam zainwestowali, po 20-30 tysięcy złotych. No, tu powinni się wykazać jednak jakimś podejściem empatycznym dla mieszkańców.
Już na koniec wracając znów tutaj, gdzie jesteśmy, czyli w Okręgowym Kolejowym Szpitalu w Katowicach. No ważne też jest współcześnie PR. Oczywiście miejmy nadzieję, że jak najmniej osób będzie potrzebować pomocy jakiejkolwiek, no ale też tych katowickich szpitali ten szpital jest trochę mniej znany. Czy też tutaj pan będzie prowadził jakieś działania, żeby każdy wiedział o tym, że znajdzie tutaj fachową pomoc?
Przygotowywany jest plan i taka analiza dla szpitala. Myślę, że jest to ważne, aby jak najbardziej podkreślać, jak ten szpital jest dobry i jaki ma wspaniałych lekarzy i jaki dobry personel. I myślę, że w tym kierunku też będziemy szli. O to, aby każdy mieszkaniec wiedział, że przyjeżdżając tutaj na okulistykę, czy na chirurgię, czy nawet na oddział wewnętrzny, dostanie profesjonalną pomoc. I to dla mnie jest priorytetem także.
Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję. Do widzenia.